被害者の下はありません。
Yahoo! Yahoo! Na pewno nieraz zastanawialiście się, oglądając filmy, anime, czytając mangę, oglądając seriale i wszystko, wszystko co jest związane z Japonią. Dlaczego Japończycy noszą maski? Maski kojarzą się nam głównie z lekarzami, ponieważ oni podczas operacji, przeprowadzania zabiegów ubierają zielone maseczki ze sznurkami. Ale dlaczego Japończycy noszą maski? Zaraz wam odpowiem. W tym filmiku przedstawię wam sześć powodów, dla których Japończycy noszą maski. 風邪ひっちゃって寒いよ。 jeden. Jesteś chory albo wszyscy dookoła ciebie są chorzy i nie chcesz się zarazić. Ubierasz ją w szkole, w pracy, w środkach transportu.
鼻詰まってて花粉症だよ。辛いぞ。
Dwa. Kafunsio, czyli uczulenie na pyłki drzewa hinoki oraz sugi. Obecnie w Japonii ponad dwadzieścia procent populacji cierpi na nadwrażliwość na pyłki.
どうだろうね。最近ニキビやばすぎて見せたくないよ。
Trzy. Co tu dużo mówić, trądzik. Wstydzimy się, nie leczymy, nie chodzimy do lekarza, nie chcemy się pokazywać, więc się zasłaniamy.
なぜマスクつけてるの？すっぴんだからよ。ほら。すっぴん。
Cztery. Nie chce się nam robić makijażu, nie mamy ochoty, nie widzimy potrzeby. Lub wersja druga, punktu czwartego. Leniwe dziewczyny, które nie pokażą się bez makijażu, więc malują jedynie oczy, na resztę nakładają maseczkę. I co? Przecież nikt się nie domyśli, że nie mam makijażu na całej twarzy.
あの、恥ずかしいなんて。
Pięć. Wstyd, wstydliwość, zdenerwowanie, zażenowanie, niepewność, kompleksy. Wszystko można ukryć za maską. Wtedy nikt nie zorientuje się, że drżą nam wargi,
mamy nerwowy uśmieszek i chce się nam płakać cały czas.
ファッションって着たことある? Sześć. Moda. Na rynku japońskim możemy znaleźć naprawdę od groma różnych maseczek. Poprzez kolorowe, po różne nadruki, jak kocie mordki, świńskie ryjki, co tylko chcemy, w jakimkolwiek kolorze chcemy. Pasuje do outfitu, dlaczego tego nie ubrać? Po prostu pasuje nam to do wizerunku. Ciekawostka pierwsza. Zielone maseczki wiązane na sznurki z tyłu, takie, które możemy zobaczyć i kupić w Polsce, są zarezerwowane tylko dla lekarzy.
Ciekawostka druga.
Na rynku można kupić maseczki lecznicze, czyli takie, do których wsadzamy mokry wkład nasączony różnymi zapachami, takimi jak mentol, mięta czy relaksujące mieszanki ziół. Pomagają w usypianiu oraz nawilżaniu śluzówki nosa.
Ciekawostka trzecia.
Nie wszystkie maseczki są jednorazowe. Niektóre materiałowe można prać i używać wielokrotnie. Poza tym niektóre, jak podobnie te czarne, im dłużej użytkujemy, tym bardziej stają się szare. Kiedy wypłowieją, po prostu je wyrzucamy.
To tyle na dziś. Mam nadzieję, że się podobało. Materiały do filmiku, które mam, są to po prostu moje własne obserwacje oraz przypomnienie sobie tematu, który omawiałam na studiach. Nasza nauczycielka była bardzo ciekawa, co myślą Europejczycy na temat maseczek i noszenia przez Japończyków tak szturmnie. Mam nadzieję, że moje wygłupy oraz próba przedstawienia tego w jak najbardziej żartobliwy sposób przypadła wam do gustu. I zostawicie może łapkę w górę, komentarz, co o tym myślicie, jak podoba się wam forma takich szybkich filmików tematycznych, no i może zostawicie jakiś kolejny temat do omówienia.
Aha, dajcie znać w komentarzach, co wy myślicie o maseczkach
i co po raz pierwszy pomyśleliście, gdy zobaczyliście na filmie albo w życiu codziennym Japończyka noszącego maseczkę. Jestem bardzo ciekawa. Powiem wam tak w sekrecie, że kiedy ja pierwszy raz zobaczyłam Japończyków w maseczkach, byłam święcie przekonana, że mają skażenie powietrza.
殺せ殺せ親など殺せ殺せ殺せ全てを殺せ。